26 stycznia 2010 roku zawitała do Gminnego Centrum Kultury i Sportu wystawa Szlak do wolności, która obrazuje początki i 25-lecie funkcjonowania Solidarności Polsko-Czeskosłowackiej.
Bardzo się cieszę, że ten rok jubileuszy w Żarowie zaczynamy właśnie taką wystawą, wystawą 25 lat działalności Solidarności Polsko-Czesko-Słowackiej, bo Solidarność to także wielu ludzi, którzy w Żarowie działali, którzy w Żarowie budowali demokrację.
Na zakończenie pobytu wystawy w Żarowie zorganizowano spotkanie Juliana Golaka, współautora wystawy, z uczniami Żarowskiego Gimnazjum im. Jana Pawła II. Do gimnazjalnej auli przeniesiono całą wystawę, na kanwie której Julian Golak w barwny i ciekawy sposób przedstawił zgromadzonym uczniom historię powstania Solidarności Polsko-Czeskosłowackiej, która przez wielu historyków i polityków uznawana jest za początek aksamitnej rewolucji i upadku komunizmu w Czechosłowacji.
W tym momencie przejść do roku 1989, czyli przebrnęliśmy przez mroczne lata stanu wojennego, przez wielką niepewność, przez wielkie zwątpienie, przez masową emigrację na zachód z tak zwanym paszportem w jedną stronę. I oto próbujemy w Polsce budować komitety obywatelskie. Powstaje pierwszy rząd Tadeusza Mazowieckiego. Jestem na spotkaniu z Tadeuszem Mazowieckim we Wrocławiu, ale jeszcze wtedy działa cenzura. Jest rząd Mazowieckiego, działa cenzura. Zaczynam wydawać pierwszą gazetę po wyjściu z podziemia. Nazywamy ją bardzo ładnie. Ziemia Kłodzka od Klackiego po Mezji. Taka gazetka lokalna, regionalna w górach ziemi kłodzkiej, ale już w konwencji polsko-czeskiej. Wyobraźcie sobie, że ja pierwsze trzy numery nie mogłem wydać oficjalnie, ponieważ jeszcze istniał Główny Urząd Kontroli Prasy, Publikacji i Widowisk. I tutaj taka puszysta blondynka siedziała w Urzędzie Wojewódzkim w Wałbrzychu na ulicy Zamkowej. I ja do tej pani jeździłem, mówię, proszę panią, no przecież już jest rząd Mazowieckiego, a co będzie mi pan tutaj gadał? Ja mam tutaj etat i jestem od tego, żeby panu tu kreślić. I tak pierwsze 3 bądź 4 numery tego czasopisma jeszcze przechodziły przez cenzurę. Słynny Jerzy Giedroyć, wielki polski patriota, który mnie kiedyś zaprosił z tym czasopismem. Jeszcze miałem szczęście za życia odbierać nagrodę w tej jego willi i 3 bądź 4 godziny rozmawiać z tym człowiekiem.
Dlaczego o tym wspominam? Bowiem te kursy kurierów przez granicę były bardzo ważne. Myśmy doprowadzili do tego, że no na przykład macie taką typową tablicę, która pokazuje, jak wyglądała tajna drukarnia. Oczywiście twarze ci chłopcy mają poowijane bandażami, ponieważ no, nie można było ich zdekonspirować. Były to zwykłe powielacze o bardzo małej wydajności.